Cześć, z tej strony Ivy, witam się dzisiaj z Wami jak zawsze bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że właśnie dziś jesteś ze mną, dlatego że mamy dzisiaj dość fajnie zapowiadający się odcinek, który składać się będzie z otwierania, tak, dwóch E T B. Jeden, jak na Paradox Rifta przyznało, dotyczy przyszłości, natomiast ten drugi dotyczy przeszłości. Podwójna ilość E T B-ków znaczy podwójna ilość boosterków, a co oznacza podwójna ilość szans na trafienie jednej, można, mam nadzieję, powiedzieć flagowej karty z tym bądź z tym ziomkiem. To jest to, czego ja bym chciała, ale to, co będzie, to tak naprawdę dopiero zaraz się okaże. Myślę, że nie ma po co przeciągać. Wielkie dzięki dla PokeShop za wysłanie mi tych oto E T B-ków. Was jak zawsze tam odsyłam minus pięć procent rabatu, jak piszecie kod Ivy. Szczególnie, że kochani, nie zbliża się naprawdę fajny czas, gdzie będzie można upolować fajne rzeczy w fajnych cenach, więc polecam Wam być na bieżąco, a jeśli jeszcze nie wzięliście udziału w konkursie, który został ogłoszony ostatnim razem, w którym do zgarnięcia macie właśnie dwa takie E T B-ki, booster boxa i co najfajniejsze, każdy, kto bierze udział, jest zwycięzcą, bo dostaje kod na darmowy booster z Paradox Rift. Więc jeśli jeszcze tego nie widzieliście, obczajcie sobie, wróćcie odcinek do tyłu, tam wyjaśniam dokładnie zasady, a tymczasem tam odsyłam Was do tyłu, a tutaj lecimy do przodu. <laughs> No to co, kochani, może zaczniemy od tradycyjnego ciach, ciach, ciach. No bo e, od czego by tutaj zacząć? Ja proponuję może zacząć od przeszłości, z racji, że mamy już ją praktycznie z głowy. Chociaż co mogę powiedzieć, jeśli chodzi o Paradox Rift, no to moim zdaniem jest to całkiem ciekawy pomysł, żeby rozegrać to na dwa E T B-ki. Dzięki temu możecie wybrać E T B-ka, który bardziej przypadł Wam do gustu. No chyba że nie macie jakiegoś swojego faworyta, no to wtedy najlepiej kupcie sobie dwa. <laughs> Chyba że nie przepadacie za tym dodatkiem. Czemu tak w sumie się dziwię i nie dziwię? E, szczególnie, że Paradox Rift jest to dodatek, który tak naprawdę został e, stworzony ku hołdowi graczy. Oczywiście z tej perspektywy za wiele Wam tutaj nie powiem, bo <laughs> pewnie jak się orientujecie, ja takim graczem nie jestem, raczej to, co, na czym skupia się moja działalność, to otwieranie tego staffu, pokazywanie Wam, co tam w środku znajdujemy i szukanie najlepszych dropów. Tutaj powoli już zaczęłam Wam pokazywać, co zawiera się konkretnie. A oczywiście mamy tutaj kosteczki, więc to, czego generalnie moglibyśmy się w E T B-kach spodziewać. Idąc dalej, mamy koszulki, oczywiście ze znanym nam motywem starszego Salamence'a, można powiedzieć wręcz przodka tego Pokemona. Karty energii, myślę, że tego to wy się w ogóle tutaj nie spodziewaliście. Dalej mamy oczywiście przekładki z jednej i z drugiej strony. O, tutaj podoba mi się zmiana orientacji, to znaczy bliskości kadru, który się tutaj zawiera. Tutaj mam troszeczkę dalszy, tutaj bliższy. Super, generalnie myślę, że każda z tych przekładek powinna tak wyglądać. No i oczywiście karta promo.
I jeżeli ja miałabym coś powiedzieć na temat tych kart promo, które tutaj znajdziecie, ja szczerze mówiąc jestem większą fanką tej, niżeli tamtej. Chociaż szczerze mówiąc uważam, że on mógłby zajmować trochę większą powierzchnię, byłoby to ciekawsze. To jeszcze teraz szybko przejdziemy do tego drugiego E T B K, pokażę Wam, jak wygląda wnętrze. No i zaraz będzie wielkie otwieranko boosterków. No to co, teraz proponuję przyszłość. Tak, wbiega tutaj przed nami przyszłościowy Gallade. Chociaż czy to jest bardziej Gallade czy Gardevoir, ciężko określić. W każdym razie wydaje się, że to jest taka idealna hybryda, bo w sumie mi Gallade kojarzy się właśnie z takimi ostrzami, z takimi rzeczami. Natomiast z taką spódniczką Gardevoir. Obdarte z folii, natomiast nie obdarte z kolorów, no bo kolorystyka naprawdę jest przefantastyczna tutaj, jeśli chodzi o Paradox Rifta. No przynajmniej ta wersja kolorystyczna bardziej trafia w moje gusta. Podobają mi się jak zawsze detale, czyli ten tutaj deseń, oprócz tego właśnie fajna folia nałożona, taka zielona. Odblaskuje, widać to też po jego oczkach. Czy te oczki mogą kłamać? Chyba nie, dlatego przewijamy się do środka. Czym prędzej zabieramy się tutaj za środek. No i to, co mi się wydaje, to dzisiaj boosterki troszeczkę sobie rozdzielimy, żeby zobaczyć, czy większe i lepsze dropy przyniosła przeszłość, czy przyszłość. Więc tak prezentują się koszulki, podobny motyw, tak jak do tych z Salamence'a. Natomiast jeśli chodzi o promkę, wygląda ona tak, przedstawia Iron Bundle'a. Więc um, szczerze ja tutaj doszukuję się pewnej kontynuacji motywu na zasadzie, patrzcie, tutaj mamy, o, coś takiego. Tworzy się taka linia, wyglądają jakby się tak trochę ścigały. Ciężko je tutaj w ogóle dostrzec, trzeba się tak dość przyglądnąć, no ale mniejsza. <laughs> I te zakładki, i tutaj również motyw poprawiony. Też fajnie by było, jakby tutaj również tak opalizowało na fajnie zielono, ale nie można mieć wszystkiego. W każdym razie wydają się one bardziej takie matowe niż zazwyczaj. <gasps> Jaka czadowa! Ta jest super. osiem, dziewięć. Te są takie troszeczkę bardziej napakowane. Śmiałabym, jakbym trafiła, że na serio te będą mieć lepsze dropy. Ale teraz macie chwilę w komentarzu, żeby napisać, które pudełko przyniesie lepsze dropy. To z przyszłości, czy to z przeszłości? Ja czuję tutaj totalnie przyszłość. A może inaczej, nadzieję pokładam w przyszłości. <laughs> A, jak widzicie, mamy ich tutaj trochę. Zaczniemy, tak jak powiedziałam, od tych z przyszłości. Myślę, że to będzie takie fajne urozmaicenie na zasadzie, wiecie, stworzenia sztucznego, bardziej lub mniej, napięcia po to, żebyście się mogli razem tutaj ze mną emocjonować i sprawdzić, który tak naprawdę produkt okaże się być bardziej szczęśliwym. W ogóle to padłabym, jakby się okazało, że one są <laughs> mniej więcej porówno w dropach, chociaż wtedy stwierdziłabym, że nieważne, które weźmiecie, będziecie tak samo <laughs> zadowoleni. Chociaż dobra, nie będę was tutaj obrażać, bo założę się, że <laughs> to jest naprawdę ciężkie, żeby mieć taką um, niefartowną rękę do dropów, taką, jaką mam ja.
Można powiedzieć, że w pewnym sensie stało się to moim znakiem rozpoznawczym, nad czym tak jednocześnie ubolewam i nie ubolewam. No, zawsze to jakaś taka rozrywka. Zbliżamy się tutaj do końca. Jak widzicie, trzyma nas tutaj cały czas w ryzach. I niejako już tradycją na tym kanale stało się to, że w czasie otwierania nowych setów obgadujemy sobie już te, które <laughs> gdzieś tam w przyszłości mają zamiar się pojawić. I o, minor! Fajna jest ta illustration rarka, nie powiem, zwróciłam na nią uwagę, jak przeglądałam listę, więc taka spadająca gwiazdka. Szybko trzeba powiedzieć życzenie. Chcę, żeby w dzisiejszym odcinku wypadła mi tutaj karta z top trzy, więc mam nadzieję, że ta gwiazdka spełni moje życzenia, a jak nie, to tutaj mało się policzymy. <laughs> W każdym razie, kochani, wydaje się, że doczekamy się kolejnej wersji Shining Fates. Pojawiają się coraz to nowsze ilustracje kart, które już istniały, a które dostaną swoją wersję a Shiny Gholdengo E X. Dropik się liczy, jeśli chodzi o pudełko przyszłości. Z tego, co widziałam, pierwsze głosy, one tak patrzą się e, nieco sceptycznie, bo chcą czegoś więcej. I szczerze mówiąc, w pewnym sensie się nie dziwię, bo wydaje mi się, że po fenomenie Shining Fates każdy ma tyle boosterków na koncie z tego dodatku, że w pewnym sensie temat mógł się, w pewnym sensie temat mógł się przejeść. Jest tutaj ta wspaniała karta Flamingo, która zawsze, która bezapelacyjnie działa na moje wnętrze, porusza we mnie najgłębsze uczucia. No jest po prostu fantastyczna, popatrzcie na to dzieło sztuki. <laughs> Aż się, szczerze mówiąc, troszeczkę <laughs> rozproszyłam. <laughs> Ale ja wciąż uważam, że jest to pewnego rodzaju parodia, czy też taki specjalny ukłon dla śmieszków. Altaria E X. <laughs> Szczerze mówiąc, nie jestem pewna, czy przed chwilą się na ten temat nie wypowiedziałam, bo musiałam sobie lekką przerwę zrobić między <laughs> boosterkami. W każdym razie, mm, takie mech, też bym się spodziewała troszeczkę czegoś więcej, ale okej, nie skreślajmy tego tematu. Może się jeszcze na ten temat nakręcę, jak to nieraz już bywało przy różnych dodatkach. A tak zahaczając o kolejny temat, kojarzycie może tego pięknego gagatka Charmandera promo z Obsidian Flames? Otóż wyobraźcie sobie, że w Japonii ta karta jeszcze nie miała swojej premiery, ale będzie miała. Czy to jest ta karta, o której ja myślę? Nie gadaj, że ten minor... <laughs> Ej, bez kitu. Ja się serio nie spodziewałam. X D. Jak widzicie, tylko zawsze spadającą gwiazdę. Pamiętajcie, marzenia się spełniają, bo potem właśnie takie rzeczy się dzieją na odcinkach. Mam nadzieję, że to się wszystko dobrze nagrało, bo jak widzicie, trochę dzisiaj kombinuję z opcjami. No to co, kochani, może pora na ostatni boosterek z wersji Future, chociaż już lepiej tutaj myślę nie będzie, niż właśnie wypadło w tym przedostatnim. W każdym razie chciałam tylko dokończyć, że właśnie w Japonii będzie mieć <laughs> i ta piękna karta miejsce premiera tego Charmandera promo przy akompaniamencie jego pozostałych, że tak powiem, równoległych starterów, czyli Bulbasaur i Squirtle, co mi się mega podoba, kochani. Na każdej z tych ilustracji jest P G.
Co już szczerze mówiąc wtedy zwróciła moją uwagę, to jest Pokemon, który bardzo często się przewija, ale uważam go za fajny smaczek, jeśli chodzi właśnie o takie nawiązania do Kanto. Dobra, to teraz przechodzimy do boosterków przeszłości. Szczerze mówiąc mam troszkę beczkę z tego, bo już teraz słyszę komentarze, że tak, na pewno podłożyłaś tę kartę, to było ustawione. <laughs> Patrząc na swój y, taki potencjalny pull rate, no wiecie, raczej wolałabym sobie dokładać dobre karty, nie takie, y, żeby kończyć odcinki niczym przegryw, szczególnie jeśli chodzi o jakieś pudełka typu premium, U P C i tak dalej, nie? Bo z tych zwykłam kończyć naprawdę z <laughs> najgorszymi e, dropami. Mamy tutaj na samym dobrym początku profesora Turo. Pierwszy drop, jeśli chodzi o przeszłość, e, chociaż tak naprawdę profesor Turo był z przyszłości, więc tak taki paradoks trochę. <laughs> Ale okej, byle jak najwięcej takich fajnych dropów na dzisiaj, bo nie umniejszam odcinkom bez dropów, ale te zdecydowanie podbijają zaciekawienie oraz emocje, których tutaj pojawia się z czasem coraz więcej, z czasem i wręcz z dropami. I tak, zdecydowanie jest to odcinek nagrywany bardziej, powiedzmy, na spontanie, ale jak zauważyłam, wtedy najlepiej na tym praktycznie wychodzę. Mega podoba mi się efekt e, tego reversa, tak można powiedzieć. Wręcz jest taki lustrzany. Deoxys. Ale wiecie co? Powiem tak, totalnie bym się położyła, jakby się okazało, że wyciągnę ten, tego alternatywne, alternatywnego Special Illustration Rare z przeszłości. I tak, by the way, sprawdziłam, zgarnęłam drugą w kolejności, Golisopod E X. Już mamy jeden jeden, jeśli chodzi o E X-a tego zwykłego. Kwoty tutaj, wybaczcie, ale wam nie podam. A może pan podam około czterdzieści <laughs> euro. Nie no, szczerze mówiąc nie chcę. I rozumiem, dlaczego niektórzy twórcy właśnie tego nie robią, z racji tego, że te kwoty są dość płynne, one się co jakiś czas zmieniają, więc trafiając na odcinek za jakiś czas, możecie być troszeczkę zdziwieni, co ona w ogóle gada. Przecież ta karta jest już warta jedną trzecią z tego, co ona w ogóle mówi. Więc y, podkreślam, że to jest na dzień y, dzisiejszy. Więc póki temat świeży, możecie sobie jeszcze sprawdzić, <laughs> że nie kłamię. Nie mam tutaj takiego w ogóle zamiaru. Zresztą, jakże ja bym mogła. Dobra, tutaj zbliżamy się do końca. Myślałam, że coś tam śmignie, a to tylko były myszki i tutaj ten kolorek. No i Latios. Patrzcie, tutaj się tak nakręciłam, że te boostery to wręcz przelatują mi przez dłonie. Chociaż nie ukrywam, że ja tutaj się tak nie... O, chyba nie, myślałam, że tutaj coś ominęłam, ale nie. Nie ukrywam, że no, z czasem przyszło mi troszeczkę więcej wprawy, więc to już dosłownie leci. Kochani, przed chwilą wydarzył się fail, nie nagrałam przedostatniego boosterka. No jeśli chodzi o jego drop, mamy tutaj Iron Handsa E X-a, a tymczasem przechodzimy do ostatniego boosterka. I mamy przed sobą ostatniego boosterka, zatem niech dzieje się, kochani, magia. Patrzymy do środka. Czy wyrówna się drop, jeśli chodzi o dzisiejsze E T B-ki, czy właśnie ten z przyszłości jest dzisiejszym zwycięzcą? Kochani, Teraz okaże się to... Okej. Z pozycji numer jeden nic się nie zmienia. Z pozycji numer dwa również. I kochani, ostatnią kartą w dzisiejszym odcinku jest Tivu. No kochani, jak inaczej mogę podsumować ten odcinek niż tak, żeby pokazać wam właśnie tę kartę. Co mogę powiedzieć? Pamiętajcie, że marzenia się spełniają, jeżeli wyciągniecie tego minora. Szybko poweźcie swoje życzenie. Trzymam za to kciuki. No, kochani, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, łapeczka w górę, subskrypcja. Weźcie udział w konkursie, pamiętajcie o tym. <laughs> Jeszcze jest troszeczkę czasu. No i co najważniejsze, mam nadzieję, że widzimy się już kolejnym razem. Cześć!